W ubiegłą sobotę miałem przyjemność być na nabożeństwie w Chojnicach. Wierzący z Chojnic serdecznie pozdrawiają. A za tydzień, jak Bóg pozwoli, będę w Gdyni. Pozdrowię od was. A w zasadzie powinienem powiedzieć od nas. <clears throat> Za jakąś godzinę albo dwie będziemy udawali się do naszych domów i będziemy kosztowali to wszystko, co sobie przygotowaliśmy do jedzenia, prawda? Natomiast psalmista nas zachęca, abyśmy skosztowali i zobaczyli, jak dobry jest Pan. Czy już w swoim życiu skosztowałeś, skosztowałaś? Wiecie, jeżeli chodzi o te potrawy <clears throat> cielesne, lubię kosztować. A najczęściej mi smakuje. Chociaż w czasach mojej młodości, kiedy byłem w seminarium, to wiele było młodych ludzi, którym tam nie smakowało. Mi zazwyczaj smakowało. Ale różnie to bywa, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o naszego Pana, skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Jak kosztować? Jak skosztować tego naszego Pana? Każdy z nas jakoś pewnie inaczej postrzega Boga, który objawił się na kartach Pisma Świętego. Różnie Go doświadczamy w naszym codziennym życiu, ale jeżeli otwieramy Pismo Święte, to również różne rzeczy czytamy na temat tego Pana, prawda? Niektórzy ludzie nawet doszli do takiego dziwnego wniosku, że Pan Bóg Starego Testamentu i Pan Jezus Nowego Testamentu to jakieś odległe byty, jeden straszny, drugi jest za to taki kochający. A przecież jednak Bóg jest wciąż taki sam. Najbardziej chyba znany tekst Pisma Świętego, Jana 3,16, mówił nam, że to Bóg umiłował świat. Nie Jezus. Bóg umiłował świat i Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tenże Jan który napisał również dwa listy, które mamy w naszych Bibliach. W pierwszym liście Jana, w 4 rozdziale, wierszu 8 i 16 zauważa, że Bóg jest miłością. Czy Bóg Starego Testamentu również jest miłością? Skoro Bóg jest wciąż taki sam, to Bóg jest miłością. To jest proste stwierdzenie. Ważne jest, abyśmy my w naszym postrzeganiu czegokolwiek czy kogokolwiek mieli jakiś taki punkt odniesienia i wtedy, kiedy przychodzą jakieś trudne sytuacje, żebyśmy wiedzieli. Na przykład, jeżeli jestem przekonany, jeżeli wiem, że mój ojciec, moja mama mnie kochają, to nawet wtedy, kiedy przychodzą trudne sytuacje, to staram się zrozumieć tę sytuację poprzez to odniesienie, że mnie kochają. W takim razie, jeżeli Bóg jest miłością, to wtedy, kiedy czytam o trudnych sytuacjach na kartach Pisma Świętego, staram się zrozumieć tę sytuację w kontekście, że Bóg jest miłością. Wtedy jest łatwiej. Nie wszystko może zrozumiem, ale jestem pewien, że Bóg jest miłością. I wtedy nawet ten aspekt wiary i zaufania jest tak bardzo ważny. Ale przecież na kartach Pisma Świętego jeszcze możemy przeczytać zupełnie, zdawałoby się, coś innego. Chociażby otworzymy list do Hebrajczyków, 12 rozdział i w wierszu 29 przeczytamy: nasz Bóg bowiem jest ogniem trawiącym. Ogień trawiący i miłość to tak nie do końca do siebie pasuje, prawda? W 10 rozdziale tego samego listu, w wierszu 31 możemy przeczytać: straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Jeżeli straszna rzecz jest wpaść w ręce Boga żywego, to najlepiej przed Nim uciekać. A przecież Bóg jest miłością.
W takim razie chyba trzeba jakoś zrozumieć te teksty, które mówią, że straszna rzecz jest wpaść w ręce Boga żywego, albo to, że Bóg jest ogniem trawiącym, żeby zrozumieć, że to nie kłóci się, że Bóg jest z tym, że Bóg jest miłością. Chociażby z tego 10 rozdziału listu do Hebrajczyków, kiedy czytamy ten 10 rozdział troszeczkę wcześniej, to widzimy, w jakim kontekście apostoł Paweł napisał, że straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. A więc, jeżeli podeprzemy Syna Bożego, jeżeli zbezcześcimy krew przymierza, jeżeli znieważymy ducha łaski, to wtedy musimy ponieść pewne konsekwencje. Pan Bóg umiłował świat, że posłał swojego Syna, aby świat został zbawiony, uratowany. Ale przecież nikogo nie przymusi. Nie będziemy teraz dużo zastanawiali się i rozważali ten temat zbawienia, w jaki sposób to się dzieje, prawda? Wspomnę tylko, że apostoł Paweł napisał również, że łaską zbawieni jesteśmy przez wiarę i to nie z nas, Boży, to dar. Nie z uczynku, aby się ktoś nie chlubił. Należy dodać jeszcze ten 10. wiersz drugiego rozdziału listu do Efezjan, gdzie mówi, Jego jesteśmy dziełem stworzeni do dobrych uczynków. A więc zbawienie z łaski przez wiarę nie kłóci się w tym, żebyśmy jednak żyli jakimś życiem dobrym, a nie rób ta, co chce ta. Ale jeżeli jesteśmy zbawieni dzięki łasce naszego Pana, jeżeli zbawienie polega na tym, że Pan Bóg zrobił wszystko, żebym ja mógł być uratowany. Ja teraz tylko z wdzięczności mogę pozwolić Mu, żeby On kształtował mnie w taki sposób, żeby to było widać w moim codziennym życiu. Aby ta miłość Boża była również moją miłością do innych ludzi, z którymi się spotykam, tak w skrócie mówiąc. To jeżeli nie będę szedł tą drogą i nie będę polegał na sprawiedliwości mojego Pana, Jezusa Chrystusa, jeżeli nie będę polegał na tym, że On zapłacił za moje grzechy swoim życiem, przelał swoją krew, żebym ja mógł być uratowany. Jeżeli ja nie pozwolę, aby Duch Święty miał dostęp do mojego serca i do mojego umysłu i kształtował mnie na podobieństwo Jezusa Chrystusa, to wtedy podepczę Syna Bożego, zbezczeszczę krew przymierza i znieważę Ducha łaski. I wtedy, drodzy, ja jako człowiek muszę odpowiedzieć na konsekwencje mojego wyboru.
Mógłbym teraz jeszcze rozwijać ten temat, prawda, orędowniczej służby Jezusa Chrystusa, tego, że On reprezentuje mnie na sądzie ze swoją sprawiedliwością, jeżeli ja Mu na to pozwalam, jeżeli ja to akceptuję. Ale wybór jest prosty. Albo staję przed Bogiem w zasługach Jezusa Chrystusa, albo staję przed Bogiem sam. Apostoł Paweł, różnie, wcześniej zwany Saul z Tarsu, różnie postrzegał Jezusa Chrystusa, prawda? Różnie postrzegał służenie Bogu. Wcześniej wydawało mu się, że może różne rzeczy robić w imieniu jakby dla Boga, w imieniu Bożym, dla Boga. Nawet prześladował tych, którzy byli naśladowcami Jezusa Chrystusa. Ale coś się w jego życiu wydarzyło. W drodze do Damaszku spotkał tego, którego dotychczas prześladował i padło to pytanie: Saulu, Saulu, dlaczego ty mnie prześladujesz? Od tego spotkania coś się zmieniło. I dlatego też w liście do Filipian, trzecim rozdziale napisał, że wszystko to, siódmy wiersz trzeciego rozdziału, wszystko to, co było dla mnie zyskiem ze względu na Chrystusa, uznałem za stratę. Owszem, wszystko uznaję za stratę dla znakomitości poznania Chrystusa, Jego Jezusa, mojego Pana, dla którego wszystko utraciłem i uznaję to za gnój, aby uzyskać Chrystusa. I teraz to najważniejsze, i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości tej, która jest z prawa, ale tę, która jest przez wiarę Chrystusa, to jest sprawiedliwość z Boga przez wiarę. Znaleźć się w Nim. Jeżeli w moim życiu nie doświadczę tego znalezienia się w Nim, to muszę sam stanąć przed Bogiem ze swoją sprawiedliwością. I wtedy dla mnie Bóg jest ogniem trawiącym. Wtedy to jest straszna rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Ale ktoś by powiedział, no to jak to jest z tym Bogiem? No to znaczy, że co? Że On jest taki straszny? Nie. Bóg cały czas jest miłością. Ale wiecie, nieprzypadkowo Biblia nam mówi, że Boga nikt nigdy nie widział. Bo co by się stało, gdybyśmy stanęli przed świętym Bogiem, który mieszka w światłości niedostępnej?
Bez ukrycia się w Chrystusie chwała Boża nas zniszczy, nas grzeszników. W drugim liście do Tesaloniczan, w pierwszym rozdziale jest taka mała wzmianka. Nie będę czytał całego kontekstu, ale w wierszu 9 czytamy: poniosą oni karę, wieczne zatracenie od oblicza Pana i od chwały Jego mocy. Taki jest duży kontrast między grzesznością a świętością Bożą, że grzeszność w obliczu świętości Bożej się rozpływa, ginie. I dlatego też ci, którzy nie będą polegali na zasługach Jezusa Chrystusa, będą wołali przy przyjściu naszego Pana w chwale: góry i pagórki, upadnijcie na nas i zakryjcie nas przed obliczem tego, który przychodzi. Ale ci, którzy będą ukryci w Chrystusie Jezusie, bazując na Jego zasługach, będą mówili: oto Pan nasz, który po nas przyszedł. Konsekwencje wyboru. Czy dzisiaj skosztowałem i zobaczyłem, albo do dzisiaj, jak dobry jest Pan? Jest taka postać Starego Testamentu, pewien król judzki, a kiedy mówię król judzki, to należy już zauważyć, że jakaś nastąpiła zmiana w tym królestwie izraelskim, prawda? Już jest to czas, kiedy nastąpił podział na północne i południowe królestwo. A więc to jest król, który właśnie zarządzał w Jerozolimie, czyli tym południowym królestwem. 21 rozdział drugiej Księgi Królewskiej zaczyna się takimi słowami. Manases miał 12 lat, kiedy zaczął królować i królował 55 lat w Jerozolimie. 12 lat. Dosyć długo królował. Pewnie w tych początkowych latach jeszcze musiał bardziej polegać na jakichś starszych, doświadczonych opiekunach. Ale najważniejsze jest to w tej naszej opowieści, kim on był. A czytamy, że on czynił to, co złe w oczach Pana według obrzydliwości tych narodów, które Pan wypędził przed synami Izraela.
Gdybyśmy czytali dalej ten 21 rozdział, byśmy zauważyli, że straszne rzeczy wyprawiał ten człowiek. Dalej czytamy, że czynił nawet gorzej niż ci wszyscy, którzy tam byli przed Izraelem na tych ziemiach. Jego ojciec, znana postać Hiskiasz, prawda? Lubimy o nim mówić, czytać, który robił wiele dobrego dla Izraela i namawiał Izraelitów, żeby jednak podążali za Bogiem ich ojców, za Bogiem Jahwe, a tutaj jakby po przeciwnym biegunie. Wszystko niszczył to, co robił Hiskiasz i namawiał Izraelitów do czczenia innych bogów. Tam nawet dochodziło do tego, że na miejscu świątynnym ołtarze dla jakichś tam bogów różnych zbudował. Czytamy, że czcił cały zastęp niebieski. Wielką obrzydliwością było to, że czytamy, że przeprowadzał swojego syna, a w drugiej księdze Kronik, 33 rozdziale, tam są jeszcze uzupełnione informacje o nim, to nie chodziło tylko o jednego, ale o synów przez ogień, prawda? Czyli składał w ofierze dla jakichś tam bogów swoje dzieci. Wróżbiarstwem się trudnił, jakimiś tam dziwnymi rzeczami. Manases, wiersz 9, zwiódł ich, aby czynili gorzej niż narody, które Pan wytracił przed synami Izraela. Gdybyśmy czytali całą tą historię, zarówno z 21 rozdziału, jak i 33 rozdziału drugiej Księgi Kronik, to zauważymy, że nie ma tam w zasadzie niczego, co by można było powiedzieć, że jest coś dobrego w życiu Manasesa. Ja się czasem zastanawiam, jak to jest, że czytając Pismo Święte często zauważamy, że zwłaszcza w tych potomkach królów, czy to izraelskich, czy judzkich, że często jakoś tak przeplatało się. Król, który wydawałoby się dobry przykład daje, idzie za Bogiem, a jego syn wybiera inaczej. Ale bywało też tak, że ojciec do niczego, a syn wybiera dobrze.
No i te obrzydliwości, które robił Manases, spowodowały, że wpływ jego na naród judzki był zły. Doprowadził do tego, że ludzie w większości, pewnie tak jak zawsze to bywa, była jakaś tam resztka, która służyła prawdziwemu Bogu, ale poszli za swoim przywódcą. Musimy pamiętać, że każdy człowiek ma wpływ na drugich. Im wyżej jest gdzieś w jakiejś hierarchii człowiek postawiony, tym ma większy wpływ. A więc dobrze by było, żebyśmy pamiętali, żebyśmy wywierali dobry wpływ na innych ludzi. I tenże Manases, który robił takie straszne rzeczy, a tutaj chciałbym zaznaczyć, że Pan Bóg w swej miłości, bo On jest miłością, ukochał cały świat, wszystkich ludzi i chce, żeby każdy był uratowany. Więc robi wszystko, żeby ratować człowieka. Jeżeli człowiek nie postrzega tych jakichś napomnień ustnych, tych wskazówek na słowo, nie uwierzy, to często musi przejść przez dolinę cienia śmierci. I czasem tam w jakiś sposób dopiero się zreflektuje. Ale czasem nie. I tenże Manases, drodzy, kiedy otworzymy drugą księgę Kronik, rozdział 33, <clears throat> to tenże Manases w pewnym momencie się zreflektował. Ja muszę tylko sobie otworzyć druga księga Kronik, rozdział 33. Jeżeli wy chcecie, to zróbcie to ze mną. I czytamy tak. No oczywiście, jeżeli mówimy o tych konsekwencjach, to w narodzie izraelskim, czy też w Królestwie Judzkim często bywało tak, że no jacyś najeźdźcy przychodzili, prawda? Tutaj zjawili się Asyryjczycy. I czytamy w 11 wierszu drugiej Księgi Kronik, wierszu 30, rozdziale 33. Dlatego, że nie słuchali, Pan sprowadził na nich dowódców wojska króla Asyrii, którzy pojmali Manasesa hakami, zakuli w łańcuchy i zaprowadzili do Babilonu. Ten sposób chwytania ludzi nie musi dziwić, dlatego że Asyryjczycy byli znani z okrucieństwa. Nie będę teraz może wspominał, do czego byli zdolni, ale ważne w tym naszym rozważaniu jest to, co czytamy od 12 wiersza. Kiedy znalazł się w ucisku, modlił się do Pana swego Boga i bardzo się ukorzył przed Bogiem swoich ojców.
I modlił się do niego, a on dał się przebłagać. Wysłuchał jego modlitwy i przywrócił go do Jerozolimy, do jego królestwa. Wtedy Manases uznał, że Pan jest co? Bogiem. Tak po ludzku. Gdybyśmy skończyli czytać o Manasesie w wierszu 11 tego 33 rozdziału, to prawdopodobnie byśmy wydali wyrok śmierci. Ale Bóg jest miłością i również chce, aby taki człowiek jak Manases mógł skorzystać z jego łaski. Dlatego też te wybory Manasesa doprowadziły go niemalże na samo dno. I wtedy Manases się obudził. I wtedy usłyszał ten wewnętrzny głos Boży, który przemawia do każdego człowieka. I zwrócił swoją twarz do Boga. I uznał swoją grzeszność. I uznał, że Pan jest Bogiem. Jego życie się w tym momencie nie skończyło. Miał jeszcze czas, żeby pozwolić Bogu działać przez niego dla dobra innych. A więc dalej czytamy, że zaczął teraz znowu robić podobne rzeczy, jak robił jego ojciec Hiskiasz. Oczywiście nie był od razu człowiekiem doskonałym. Nie rozumiał wszystkiego, bo w pewnym momencie nakazał swoim podwładnym, żeby czcili Boga. Jakże można komuś nakazać, prawda? Bóg nikogo nie zmusza, nie nakazuje. Nie można komuś nakazać. Można tylko zachęcać i dobrym przykładem kierować jego wzrok w właściwym kierunku. Ale w jego życiu jeszcze był czas, żeby Bóg odnawiał go dla dobra, żeby mógł składać wdzięczną ofiarę swojemu Bogu swoim życiem. Nie każdy miał takie możliwości, chociażby Łotr na krzyżu Golgoty nie miał czasu na to. Ale jednak jego również uratował Pan Jezus, dlatego że zwrócił swój wzrok we właściwym kierunku. Jak wielka zatem jest ta miłość i łaska naszego Boga, który jest miłością. Czy my możemy w ogóle w jakiś sposób rozpatrywać ten temat i zastanawiać się, jak dużo Bóg może przebaczyć?
Jest taka podpowiedź w Piśmie Świętym zapisana w pierwszym liście Jana, w pierwszym rozdziale, wierszu 9. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. A miłość Boża jest tak wielka, bo Bóg jest miłością, że może przebaczyć wszystko. Ale niestety bywa tak, że człowiek nawet kiedy znajdzie się w dolinie cienia i śmierci, nie zwróci swojego wzroku na Jezusa. Nie skorzysta z Jego zaproszenia: pójdź do mnie. I musi ponieść konsekwencje swojego wyboru. I wtedy, kiedy Pan Jezus przyjdzie w swej chwale, nie będzie mógł znieść blasku Jego chwały. Dlatego dzisiaj pamiętajmy, jak warto, jak bardzo warto skorzystać i zobaczyć, jak dobry jest Pan. Całkowicie polegać na Jego zasługach, pozwolić Mu nas zbawić. A kiedy przyjdzie, zabierze nas do swojego królestwa, gdzie będziemy mogli wiecznie przebywać u Jego stóp, gdzie będziemy mogli zaznać tego pokoju całkowicie, gdzie nie będzie już tych wszystkich okoliczności złych, które dzisiaj nas spotykają. Nie będzie grzechu, nie będzie cierpienia, nie będzie śmierci, nie będzie niczego, co przyniósł grzech na naszą planetę. Dzisiaj zachęcam siebie i nas wszystkich, abyśmy codziennie kosztowali, jak dobry jest Pan. Amen.